Cześć, witam po dłuższej przerwie. Chciałbym Wam pokazać, na jakim etapie są moje winorośle, które były sadzone na jesień 2020 roku. Są po pierwszym roku i tak, ja mam w planach zrobić sobie pień i dwa ramienia, które będą mi owocować praktycznie cały czas. Ja będę tylko przycinał co roku łozy, które strzelają do góry. I słuchajcie, w zeszłym roku porosły mi latorośle. Ja w tym roku je skróciłem na wysokości pierwszego druta, bo w tym miejscu chcę mieć prowadzone w lewo i w prawo łozy. Pąki, które wybijały, wszystkie oberwałem i zostawiłem te na samej górze. Dokładnie te. Słuchajcie, jest trzeci tydzień maja, chyba 23 albo 22. I one na tą chwilę się tak prezentują. Bardzo silne są te latorośle. Także myślę, że jakiś tam sukces będzie. Jak widzicie, mają zawiązane grona. Ja te grona w tym roku będę usuwał z tego względu, że ja chcę, żeby cała siła jeszcze poszła w te latorośle, a nie w owoc. Proszę. Także to będzie taki szpaler u mnie. Natomiast jeśli chodzi o tą odmianę, ona się przyjęła bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o <laughs> odmianę drugą, nie powiem wam teraz dokładnie, jaka to jest odmiana. No to słabo się przyjęła, praktycznie w ogóle. Nic nie szkodzi, coś tam wymyślę. Z kolei tutaj zrobiłem to samo. Zaznaczę tylko, że te latorośle w zeszłym roku tutaj były trochę słabsze. Zresztą widać to po tym pniu. Też uciąłem na wysokości druta. Tego druta mam na wysokości 60 cm. Uciąłem, no ale coś nie wyszło. I najsilniejsze latorośle wybiły gdzieś z dołu, więc ja je po prostu zostawiłem. Tutaj to samo. Stracę jeden rok, myślę, na odbudowanie tego, ale Ale się tym w ogóle nie przejmuję. Tutaj tak samo i tam tak samo, bo są to 4 sztuki jednej odmiany. Ja wam później napiszę, jakie to były odmiany. Po prostu charakteryzują się chyba słabszą siłą wzrostu, tak mi się wydaje. Nie przeszkadza mi to. I tutaj to samo. W tym roku pójdzie do góry ta latorośl, z tym, że ja już ją będę formował na ramię. A w przyszłym roku, jak to ramię pójdzie powiedzmy w prawo, to któryś z tych pąków wypuszczę na jeszcze jedno ramię. Z kolei tu mamy następną odmianę. Jest to jakaś rewelacja, bo naprawdę tak szybko zaczęło rosnąć. Jestem w szoku. Tu już praktycznie przy tym krzewie, przy tej latorośli będę już formował w przyszłym roku łozy na owocowanie. Tutaj tak samo. Też bardzo silny wzrost, około 50 cm już mają latorośle. Natomiast w tym przypadku to samo nie wyszło, ucięta latorośl no nie puściła z góry tych pąków, więc wybrałem najsilniejszy. Też jest bardzo gruby i w tym przypadku tak samo. Nie przeszkadza mi to, mam czas, zrobię to sobie w przyszłym roku. A teraz jeszcze Wam pokażę, jak wygląda trzyletnia sadzonka. Proszę, i ona już jest uformowana tak, że ja w tym roku będę chciał mieć pierwsze owoce. Będzie to pojedynczy gujot. Wygląda to w ten sposób. Zostawiłem te najsilniejsze latorośle i zobaczymy, jaką to będzie się charakteryzować siłą wzrostu. Z tego co pamiętam, to te latorośle naprawdę rosną bardzo bujnie. Także w dalszym etapie będę Wam pokazywał co i jak się z tym robi. Pozdrawiam.